Little Inferno, gra indie stworzona przez małe studio Tomorrow Corporation, to gorąca gra. Tak gorąca, że można nawet spalić słońce! O, już nie ma. Witajcie zziębnięci oglądający. Dziś rozgrzeje was recenzent Mig dwa dwa Ize opowiadający o grze w wersji na P C. Gra wyszła również na Wii U, Androida oraz iOS. Little Inferno to tak właściwie gra sandboxowa. Oto dostajemy Little Inferno Entertainment Fireplace, czyli po polsku piecyk, w którym możemy palić wszystko. Do dyspozycji dostajemy aż siedem katalogów, w których możemy kupować rzeczy za pieniądze, które wypadają z palenia innych rzeczy. Trochę dziwne, że te pieniądze się nie palą. Nie wiem, co twórcy gier indie mają w tych głowach.
But up out of your chimney, way up in the sky, been snowing for years, and we just don't know why.
W każdym katalogu możemy kupić dwadzieścia rzeczy, co po niesamowicie skomplikowanych obliczeniach, których nie powstydziłby się nawet Einstein. Uuu. Dochodzę do wniosku, że w Little Inferno mamy aż sto czterdzieści przedmiotów do spalenia.
There's no need for alarm.
Od kukurydzy przez kartę kredytową, aż do jajka pająka.
Just sit by your fire, burn all your toys, warm.
Można tu spotkać jeszcze inne, dziwniejsze rzeczy. Ogólnie gra na początku wydaje się wesoła, ale z biegiem czasu znajduje się w niej klimat. I nie, nie dawajcie Little Inferno swoim dzieciom. Ta gra ma rzecz, o której nie będę wam mówił, ale może zdziwić i lekko przestraszyć niejednego dzieciaka. Poza tym gra ma oznaczenie od dwunastu lat, więc grę dajecie dziecku na własne ryzyko i nie dziwcie się, jak będzie chciało spalić swoje ulubione zabawki w piecyku. Czas teraz powiedzieć o grafice, a ta mnie urzekła. Ogień naprawdę pięknie wygląda, a wszystkie przedmioty są szczegółowe i palą się jak prawdziwe. Dziwiło mnie, jak twórcy indie z małym budżetem mogą tak dobrą grafikę do gry zaimplementować. Są jeszcze kombosy, które zostawiłem na koniec. Jest ich dziewięćdziesiąt dziewięć plus jeden ukryty, o którym nic nie wspomnę. Kombo robi się z połączenia dwóch lub trzech różnych przedmiotów. Jakie przedmioty trzeba do kombosów? Same ich nazwy nam podpowiedzą, jakie rzeczy trzeba razem spalić.
You're right, but up out of your chimney, way up in the sky, been snowing for years, and we just don't know why.
Szczerze, to ta gra wciągnęła mnie tak, że w jeden dzień odkryłem wszystkie kombosy. Spędziłem przy niej około cztery godziny i muszę powiedzieć, że jest to dobra gra.
Our world is getting colder.
Co prawda nie opłaca się za nią płacić około trzydziestu złotych, ale jak wyhaczycie ją na jakimś Humble Bundle, tak jak ja, to zabawę macie zapewnioną na dosyć długi czas.
There's no need for just sit by your fire, burn all of your toys,
Tak więc niech wasze piece lśnią blaskiem ognistych płomieni.